Przed nami zegarek biżuteryjny damski wykonany ze złota. Koperta jest wykonana ze złota, jak i bransoleta. Bransoleta jest tak zwana dmuchana, więc pusta w środku. Ale nas interesuje ten mechanizm. I oczywiście nie od dziś wiadomo, że zegarki biżuteryjne nie posiadają jakichś szczególnych klas szczelności, jeżeli chodzi o wodoodporność. Są odporne na ulewny deszcz, zachlapania przypadkowe. Mnie jednak zastanawia jedna rzecz. Na co liczyła osoba, która przyniosła ten mechanizm i ten zegarek w takim stanie do serwisu? Gdyby ta sytuacja miała miejsce powiedzmy do 12 godzin od chwili, kiedy zegarek został zamoczony w wodzie, byłaby jeszcze szansa na jego ratunek. Po kole koronowym, naciągowym nie ma nawet śladu, jest tak przeżarte rdzą. Myślę, że osoba, która przyniosła ten zegarek, raczej liczyła na jakiś cud. Stan tego mechanizmu przypomina jeden z obrazów Salvadora Dali. Permanentna dezintegracja czasu. I to chyba najwłaściwsze określenie dla tego mechanizmu. Kiedy ten zegarek był nowy, na pewno był piękny. A więc, drogie panie, pamiętajmy, że jeżeli zdarzy się tak, że wasz biżuteryjny zegarek zostanie zamoczony podczas kąpieli, czy też podczas mycia naczyń, prania, należy w ciągu 12 godzin oddać go do serwisu, żeby coś z niego zostało. Teraz to jest bardzo fajna pamiątka, aczkolwiek dramatyczna. A jedyną rzeczą, którą można odzyskać, to jest oczywiście złoto. Ewentualnie zawsze można osadzić innej marki mechanizm, o ile taki będzie gabarytami odpowiadał kopercie.